Cześć! Z tej strony Ada z Sekretnego Ogrodu. Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejną moją i nie tylko hortensję bukietową Vanille Fraise. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, na którym znajdziecie ogrodowe inspiracje, ciekawostki ogrodnicze, a wciskając dzwoneczek otrzymacie za każdym razem powiadomienie, kiedy pojawi się moje nowe wideo. Zapraszam do oglądania. Czy jest coś piękniejszego niż przebarwiający się kwiatostan hortensji bukietowej Vanille Fraise? Wygląda jak gałka lodów śmietankowo-truskawkowych. Jest to hortensja o dużej wartości dekoracyjnej. Wytwarza kwiatostany do 40 cm długości. Cechą charakterystyczną tej odmiany jest to, że jej kwiatostany bardzo szybko się przebarwiają. Kiedy krzew jest pełen kwiatów w różnej formie kwitnienia, zachwyca paletą barw. Najpierw są koloru białego, a w miarę dojrzewania przybierają apetyczne, intensywnie różowe, a nawet czerwone odcienie. Sprawia to, że kwitnienie jest niezwykle widowiskowe. Zmieniające kolor kwiaty hortensji wprowadzają tajemniczy, a zarazem romantyczny nastrój do ogrodu. Kwitnie od lipca do października. Krzew ten może dorastać do 2 metrów wysokości i około 1,5 metra szerokości. Jest to krzew o luźnym pokroju. Możecie zauważyć, że posiada charakterystyczne czerwone pędy, co stanowi jego dodatkową ozdobę. Zdarza się jednak przy tej hortensji możliwość zauważenia pokładających się pędów pod ciężarem kwiatostanów. Może to być wynikiem zbyt wysokiego cięcia lub słabego nawożenia.
Aby zakwitła, każdy zeszłoroczny pęd przycinamy o 1/3 lub 1/2 długości wczesną wiosną. Przycinanie pobudzi roślinę do wzrostu, a także do rozkrzewiania. Mocne cięcie zapewni jej wykształcenie silnych nowych pędów, które będą w stanie udźwignąć ciężar sporych kwiatostanów. Waniliowa truskawka preferuje stanowiska półcieniste i słoneczne. Lubi wilgotną glebę. Nie musicie jej okrywać na zimę. Jest mrozoodporna. Rośnie dobrze na glebach próchniczych i lekko kwaśnych. Przyznajcie sami, że pięknie wygląda. Szkoda tylko, że ogród nie jest elastyczny. Mogę ją Wam śmiało rekomendować. Zwróćcie na nią uwagę. Warto. To co? Zapisujecie ją na swojej liście? Smaczny waniliowo-truskawkowy akcent w Waszym ogrodzie. Może polecicie swoje odmiany godne uwagi? Z jakimi roślinami hortensje najczęściej łączycie? Co najlepiej się u Was sprawdza? Dajcie mi znać w komentarzach. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do usłyszenia!